Dzień dobry Państwu, Ewelina Mielecka-Stankiewicz. Czas na kolejny program, Czas na rozmowę, gość Myślenice iTV. Tym razem zaproszenie do naszego studia przyjął Jakub Stoszek z Myślenic, laureat Nagrody Głównej w konkursie Moje ŚDM 2016. Witam Cię, Kuba.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Kuba, naszą rozmowę zacznijmy od tego, że studiujesz na Uniwersytecie Papieskim w Krakowie, ale studiujesz dziennikarstwo, więc nasuwa mi się pytanie, dlaczego dziennikarstwo, a nie jakiś typowy filmowy kierunek?
No pewnie dlatego, że nie dostałem się do szkoły filmowej. To znaczy akurat jakby na początku, kiedy poszedłem na studia, to bardziej myślałem w kierunku dziennikarskim. Myślałem o socjologii, może trochę w kierunku mojego taty. Myślałem o jakichś bardziej społecznych rzeczach, bo zawsze interesował mnie człowiek. Wiem, że to brzmi trochę może tak bardzo górnolotnie, ale naprawdę wszelkie reakcje, różne rzeczy społeczne mnie jakby interesowały. A oprócz tego też lubiłem pisać, czasami nawet czytać i pomyślałem, że dziennikarstwo może będzie dobrym kierunkiem dla mnie. Wtedy zupełnie jeszcze nie myślałem o telewizji. Faktycznie czasami bawiłem się, bo to tak, tylko tak można nazwać, bawiłem się kamerą i próbowałem swoich sił, ale to były jakieś bardzo małe i marne rzeczy ze znajomymi.
Bawiłeś się kamerą, próbowałeś swoich sił. Jak zatem wyglądał Twój pierwszy film?
Pierwszy film, kurczę, nie chciałbym skłamać, ale to chyba były jakieś parodie reklam telewizyjnych nagrywane na moim podwórku.
O kim, o czym on był?
Podejrzewam, że gdzieś to jeszcze jest i na pewno było to nagrywane telefonem komórkowym. Pewnie gdybym dzisiaj to zobaczył, to bardzo bym się z tego śmiał.
Czyli nie byłoby się czym teraz chwalić.
Chyba nie, chociaż może tak dla wspomnień, naprawdę, to musiało być całkiem zabawne, tak z perspektywy czasu. No i na studiach gdzieś odkryłem dopiero taką pasję, tak? Myślę, że to jest właściwe słowo pasję do filmowania, bo tam jakby dostałem pierwszy raz do swoich rąk taką bardziej profesjonalną kamerę telewizyjną. Chociaż też jakby później odkryłem, że coraz bardziej kręci mnie taka kreatywna strona filmowania, to znaczy stricte film, reportaż, dokument, nie tylko newsy. Bo oczywiście newsy to też jest bardzo ciekawa rzecz, tak jak tutaj Państwo pracujecie. Ale jakby dla operatora myślę, że chyba takim największym spełnieniem jest po prostu film i do tego...
Co w tym filmie zauroczyło Cię właśnie tak bardzo, że porzuciłeś pisanie? Coś, o czym być może od zawsze marzyłeś.
To znaczy zdałem sobie sprawę, że nigdy dobrze nie pisałem. Zresztą ja też nigdzie nie publikowałem żadnych tekstów tak bardzo profesjonalnie. Pisałem na jakieś strony internetowe związane z kolarstwem ekstremalnym, bo też tym się interesowałem. Czasami wydaje mi się, że do jakichś gazetek szkolnych tutaj jeszcze w liceum.
Ale wiem, że nie byłem w tym dobry i mimo, że powiedzmy też starałem się więcej czytać, to na pewno gdzieś no, odkryłem, że chyba bardziej jestem skłonny ku filmowaniu, że w tym będę lepszy.
Kuba, jak zaczęła się Twoja przygoda z takim profesjonalnym filmem? Bo tak jak usłyszeliśmy, zaczynałeś od telefonu. Ale co dalej?
Tak, później nagrywaliśmy właśnie jakieś tam filmy z kolegami na rowerach w Myślenicach, ale to też zupełnie nie było profesjonalne, natomiast miało jakieś już znamiona montażu, zaczynaliśmy jakąś muzykę do filmów dokładać.
Jeszcze Ci przerwę. Jesteś samoukiem? Czy na kimś się wzorowałeś?
Jestem samoukiem, to znaczy oczywiście teraz na studiach też mamy zajęcia z różnymi profesorami, doktorami, magistrami, którzy tą sztukę filmową też potrafią nam przekazywać, tą wiedzę. Natomiast no, generalnie jestem samoukiem, bardzo dużo wiedzy czerpię z internetu i z inspiracji różnych twórców, natomiast też staram się zbyt dużo, znaczy na pewno nie powielać, oglądać sporo, ale mam nadzieję, że wszystko, co tworzę, raczej wynika z tego, co mam w swoim umyśle, sercu, aniżeli jakąś taką stricte inspiracją, bo podobno jest bardzo cienka granica między tworzeniem czegoś a odtwarzaniem, prawda? I czasami nawet nie wiemy, że coś odtwarzamy, bo robimy to podświadomie.
Więc kiedy zacząłeś tak poważnie myśleć o filmie?
To było po tym, jak zrobiliśmy swój pierwszy reportaż na Uniwersytecie Papieskim. To był reportaż dotyczący baru o nazwie Barcelona. On znajdował się na rogu ulic Piłsudskiego i Straszewskiego w Krakowie. Tego baru już nie ma, to jest takie legendarne podobno miejsce. My zrobiliśmy reportaż 20-minutowy, który wyemitowała Telewizja Polska w Krakowie, oddział. Ja robiłem do niego zdjęcia, chociaż robiło nas tam chyba czwórka znajomych te zdjęcia. Wszyscy się uczyli, ale wtedy to była chyba taka pierwsza przygoda.
Ale jakie to jest uczucie dla studenta, kiedy jego pierwszy film zostaje wyemitowany w ogólnopolskiej telewizji?
Na pewno spore. Wiem, że z perspektywy czasu zupełnie, zupełnie jakby teraz tego nie czuję, ale pamiętam, że będąc na pierwszym roku studiów i mogąc powiedzieć znajomemu, czy mamie, która gdzieś tam zawsze i tacie, którzy zawsze mi dopingują, że mój film będzie w telewizji Kraków, to była duża nobilitacja. Naprawdę teraz do tego też nabrałem pewnej pokory, wtedy może byłem taki bardziej, nie wiem, jak to nazwać, może nie nieskromny, ale na pewno bardziej tym emanowałem, cieszyłem się. Teraz wiem, że to nie jest duże osiągnięcie. Nie chcę powiedzieć, że żadne, ale na pewno nieduże, natomiast wtedy była to wielka radość.
Kiedy ta Twoja praca z filmem nabrała dużego tempa?
Kiedy ta praca z filmem nabrała tempa, tak? Wydaje mi się, że
Podczas wyjazdu z Zakonem Maltańskim?
to był taki pierwszy mój duży sprawdzian, bez wątpienia. Wcześniej też zdarzyło się zrobić właśnie z Kamilem, z którym byłem w Lourdes, jakieś tam...
Opowiedz nam coś więcej właśnie o tej wyprawie. Jak do niej doszło, co tam robiliście i dlaczego?
To było tak, że właśnie z Kamilem, moim kolegą, który jest niepełnosprawny, wcześniej tworzyliśmy na swój kanał na YouTubie jakieś bardzo proste produkcje. Tam byliśmy na meczu Wisły, później na jakiejś oazie w Limanowej.
I zauważyła to nasza wykładowczyni na uniwersytecie, opiekunka telewizji, pani doktor Paulina Guzik, zresztą bardzo dobra dziennikarka, teraz też prowadząca różne programy w telewizji polskiej.
Mhm. Ona też była z wami na tej wyprawie?
Była, tak. Ona była z nami na tej wyprawie i jakby opiekowała się, można powiedzieć, że była takim opiekunem redakcyjnym, artystycznym nad tym całym projektem.
Mhm.
Ona, widząc te nasze materiały, a jeżdżąc już na tą pielgrzymkę chyba od 15, no może przesadziłem, może z 10 lat, na pewno była wiele razy, pomyślała, że to byłby świetny pomysł, żeby polecieć tam z Kamilem, który nie dość, że byłby właśnie jakby podopiecznym tej pielgrzymki, to jednocześnie byłby reporterem. Był trochę taki reportaż wcieleniowy, chyba tak to można nazwać.
Mhm.
No i jakby postaraliśmy się maksymalnie, żeby zdobyć na to środki. Tutaj muszę zawsze podkreślać, że Uniwersytet Papieski bardzo nam w tym pomógł, bo koszt takiej wyprawy to było około 3000 złotych, ale wszystko jakby udało nam się różnymi drogami, głównie poprzez uniwersytet i fundacje przy nim działające, uzbierać te środki. No i tak właśnie polecieliśmy do Lourdes. Tam spędziliśmy 5 dni. Te pielgrzymki są prawie zawsze na początku maja, kiedy zaczyna się tutaj ten nasz długi weekend.
Mhm.
Tam spędziliśmy 5 dni, bardzo pracowitych dni. No tak z perspektywy czasu, kiedy patrzę na ten film, to mam bardzo spory niedosyt tam ze względu na sprzęt.
Jakie doświadczenie zatem stamtąd wyniosłeś?
No, na pewno bardzo wiele doświadczeń i nie tylko takich filmowych, bo ja generalnie nie wiem, jakby może to poprawnie określić, ale ja lubię współpracować z niepełnosprawnymi, lubię ogólnie, myślę, że pomagać, bo to jest ważne i myślę, że każdy w nas ma sobie jakąś taką empatię do drugiej osoby.
Wywiozłeś? Mhm.
Świetne jest to, że na przykład ja jako filmowiec, amator też mogę w pewien sposób pomóc komuś poprzez jakiś reportaż. To jest też, myślę, że piękna rola w ogóle mediów, ta lepsza strona, o której często zapominamy. I z tego okresu w Lourdes na pewno wyniosłem wiele takich doświadczeń, nie chcę przesadzić, może trochę duchowych, trochę takich emocjonalnych. Nabrałem na pewno pewnej pokory, szacunku do tych ludzi. A jeżeli chodzi o takie filmowe, tak, jakby zawodowe doświadczenia, no to na pewno bardzo wiele praktycznych rzeczy.
Tak.
No tam było bardzo duża gonitwa, trzeba było się w pewne miejsce po prostu, brzydko mówiąc, wepchnąć.
I to cię nie odstraszyło w pracy operatora?
Nie, to po tym czasie byłem przeszczęśliwy. Wróciłem bardzo taki do Polski ucieszony i wtedy to już w ogóle wiedziałem, że na pewno chciałbym się tym zajmować. W ogóle moim marzeniem jest móc podróżować po świecie i zmieniać co chwilę gdzieś miejsce, bo bardzo nie lubię siedzieć na jednym miejscu w mieście, w kraju. Bardzo lubię podróżować po prostu. Bardzo chciałbym, żeby to się też w przyszłości przełożyło na moją pracę.
Powiedz nam, ten film również ukazał się w telewizji ogólnopolskiej?
Tak, znaczy to był pierwszy film, który wyemitowało TVP1, właśnie pierwszy kanał, co prawda o godzinie 6:30, ale w niedzielę, to wtedy chyba oglądalność też nie jest taka zła.
Mhm. Znajomi, rodzina oglądali? Byli dumni?
Na pewno, no, rodzice oglądali, gdzieś tam zarejestrowali na kasetach czy na płytach, już nawet nie wiem, co tam teraz, na czym się teraz nagrywa, ale wiem, że mamy to gdzieś zapisane i byli dumni, tak, oczywiście. Ja też może Ciężko mówić tu o jakiejś wielkiej dumie, bo tak jak mówię, szczególnie jak patrzę teraz na ten film, to
No właśnie, mam wrażenie, że jesteś trochę krytyczny do tych swoich projektów po czasie. Z czego to wynika? Dążysz do perfekcji?
znaczy, myślę, że każdy musi mieć sobie trochę krytycyzmu, bo bez tego chyba nie szlibyśmy do przodu i po prostu cały czas bylibyśmy w miejscu. Natomiast może to nie jest tylko tak, że jestem bardzo krytyczny, też potrafię docenić swoje jakieś filmy, z niektórych coraz bardziej czasami jestem zadowolony, ale cały czas zdaję sobie sprawę, jak to, co robię, tak naprawdę jest małe. To znaczy, oczywiście są jakieś sukcesy, Telewizja Polska, ogólnopolski kanał emitowały moje filmy, jakieś konkursy też udało się wygrać, zdobyć nagrody, natomiast to jest wciąż początek drogi, to takiej, jakiej marzę oczywiście.
To w takim razie przejdźmy do filmu, do konkursu i do nagrody zwycięskiej, czyli SDM, moje SDM 2016. Jak to się stało, że Ty w ogóle wziąłeś udział w tym konkursie? Bo z tego co wiem, to również z kolegami z Uniwersytetu Papieskiego realizowaliście inne materiały podczas SDM-u i Ty nie miałeś zbyt wiele czasu, żeby tworzyć inny materiał, który wysłałeś na konkurs.
Tak, to wyglądało tak, że przed SDM-em już w trakcie trwania Światowych Dni nasza telewizja uniwersytecka miała podpisaną umowę z Telewizją Polską, także podczas SDM-u jakby produkowaliśmy trochę materiałów dla nich, ale też stricte tylko dla naszej uniwersyteckiej telewizji.
Mhm.
No i podczas SDM-u oczywiście działo się bardzo dużo, to był piękny czas, ale bardzo zależało mi na tym, żeby zrobić coś swojego, bo tak jak już wspomniałem w sumie na początku wywiadu, newsy newsami, ale bardziej kręci mnie jakaś twórcza, bardziej twórcza po prostu forma filmu i cały czas miałem przy sobie swój aparat, także w wolnych chwilach, czy po prostu w dzień, chyba podczas SDM-u się zdarzył tylko pół dnia, kiedy nie musiałem robić czegoś właśnie dla tych telewizji, to wtedy na pewno wykorzystałem dobrze ten czas, to chyba było tam podczas wizyty papieża na Błoniach. Także w wolnych chwilach, kiedy tylko mogłem, tworzyłem te kadry za pomocą swojego sprzętu. Robiłem to całkowicie sam i było to bardzo męczące, ale broń Boże w tym czasie nie narzekałem, bo to...
Kuba, ja nie mam doświadczenia jako operator, ale powiedz mi, jak to zrobić tak, żeby z ludzi wydobyć takie emocje, jakie ty wydobyłeś podczas tego filmu, podczas nagrywania. Ja widziałam ten film, w nim wystąpiła również moja przyjaciółka, którą serdecznie pozdrawiam, Martę Grzywę, i naprawdę te emocje, które się pojawiły w tym filmie, są nie do zapomnienia.
Bardzo mi miło to słyszeć. Też muszę tylko przyznać na samym początku, że bardzo spodobał mi się werdykt jury oceniającego ten film, że nie przekroczyłem granicy intymności, wydobyłem te emocje.
No właśnie.
Bardzo ładne słowa, sam chyba lepiej bym tego po prostu nie wymyślił, nie ujął. Nie wiem, jaki jest środek. Ja myślę, że po prostu pokora to przede wszystkim do wszystkiego. Do człowieka oczywiście na pierwszym miejscu, bo bez tego, bez szacunku, bez pokory zawsze jednak to jest widoczne gdzieś, kiedy ktoś za bardzo nachalnie coś stara się zrobić albo za bardzo na pokaz. W tym wypadku ja po prostu podglądałem tych ludzi i ja też gdzieś to powtarzałem Do znajomych, do rodziców, że tak naprawdę ten film stworzyłem ja, ale stworzyłem go razem z ludźmi. To nie jest tylko tak, że to ja ten film stworzyłem. Bez tych pięknych ludzi nie byłoby tego filmu. Także oczywiście można powiedzieć, że tutaj 90%, nie wiem, 50, 70% to jest moja zasługa, tak? Mojego oka, moich rąk i w ogóle tego, że znalazłem się w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu. Ale to ludzie ze mną ten film stworzyli. Bardzo piękni, zresztą jak widać na tym filmie, z każdego, jeżeli tylko umiejętnie się przyjrzymy, to u każdego można wydobyć te jego piękne jakieś emocje, tak.
Te emocje. Powiedz mi, czy twoim zdaniem zatem operatorstwa, obsługi kamery można się nauczyć, czy trzeba mieć to już wrodzone? Bo normalny człowiek, który na co dzień się tym nie zajmuje, widzi obraz. Wy, operatorzy, w tym obrazie widzicie coś więcej.
To znaczy, na pewno można się tego nauczyć i można być wtedy też, znaczy na pewno trzeba mieć jakieś predyspozycje, no każdy ma jakieś utalentowania. Większość z nas, większość z operatorów odkrywa w pewnym momencie swojego życia, że po prostu mamy talent do fotografii, do filmowania. No i wtedy mam nadzieję, że też może w tak moim wypadku będzie, że ta droga jakoś tam właściwie się potoczy. Natomiast myślę, że każdy może się w pewien sposób nauczyć filmowania. Oczywiście zależy jakiego, tak? Czy to właśnie będą newsy, czy fabularne filmy, no to już wiadomo, jest o wiele większa półka. Trzeba mieć wiedzę nie tylko na temat obsługi kamery, ale przede wszystkim na temat światła, które jest najważniejsze tak naprawdę.
Jasne. Kuba, twoja kariera nabiera tempa, takie mam oczywiście wrażenie. Powiedz mi, ty masz jakiegoś swojego idola? Ty masz jakiś cel albo poprzeczkę, do której chciałbyś dążyć?
Znaczy, myślę, że to słowo kariera jest też trochę takie może na wyrost.
Na wyrost jeszcze.
A tak, znaczy, może jeszcze, nie wiem, na pewno staram się robić.
Wiesz, chodzi o to, że niewielu młodych ludzi ma okazję do tego, żeby robić takie rzeczy i żeby te rzeczy były, tak jak powiedziałeś, emitowane w ogólnopolskiej telewizji.
Warto się starać. Czasami właśnie, no może jak widać też na moim przykładzie, czasami ktoś to doceni. Pytałaś o jakieś idoli, tak? Jakieś inspiracje.
Mhm. Operatorów, którzy na przykład pracują z gwiazdami Hollywood. Czy chciałbyś taką pracę, czy bardziej interesuje Cię właśnie dokument?
To znaczy, no, że to jest to wielkie marzenie, tak? Móc wyjechać za ocean i <laughs> pracować z gwiazdami przy filmach, oczywiście, ale to w ogóle myślę, że na takim etapie, na jakim jestem, to nie ma o czym gadać. Natomiast powiem szczerze, że bardzo sobie cenię nawet polskich twórców. Jestem fanem Michała Englerta.
Mhm.
To w ogóle też wiąże się z nim taka anegdota. Nigdy nie poznałem tego operatora osobiście, nigdy nie miałem z nim styczności. Natomiast pamiętam, że pierwszy raz, kiedy widziałem jego zdjęcia, to był film W imię i byłem wtedy w kinie z dziewczyną, film z Andrzejem Chyrą, którego też bardzo lubię.
Mhm.
Pamiętam, że wyszedłem z tego filmu i po prostu wtedy chyba się trochę we mnie coś przeistoczyło. To znaczy wtedy zacząłem myśleć, że kurczę, naprawdę chciałbym robić filmy, a nie tylko coś telewizyjnego, prawda? I pamiętam, że do dzisiaj uważam zresztą, że tam są przepiękne zdjęcia w tym filmie i bardzo cenię sobie pracę Michała Englerta. Oczywiście po drodze mam wielu innych twórców, którzy mnie inspirują, też wśród wielu swoich znajomych, bo proszę mi uwierzyć, jest dużo ludzi o wiele, może nie o wiele, 2, 3, 4 nawet lata młodsi ode mnie, O których też myślę, że na pewno kiedyś będzie głośno, a którzy już dzisiaj mnie inspirują, bo wiem, że robią świetnie swoją pracę.
Kuba, na koniec ty wydobywasz emocje z ludzi, ale jakie emocje tobie towarzyszą, kiedy masz przed sobą oko kamery i kiedy zaczynasz pracę jako operator?
To wszystko zależy od projektu, bo oczywiście są te mniej i bardziej ambitne projekty i zlecenia i różne prace, natomiast generalnie to jest zawsze szczęście, to jest zawsze radość, bo myślę, że większość operatorów ma tak, że naprawdę lubi swoją pracę i to ponoć w życiu jest ważne, żeby robić to, co się kocha i lubi. Więc mnie to towarzyszy na co dzień, jeszcze jeżeli współpracuję z bardzo miłymi ludźmi, podobnymi do mnie, czy innymi, z których coś wydobywam, wyciągam czegoś, się uczę, to wtedy jestem jeszcze bardziej szczęśliwy.
I tego Ci bardzo życzymy. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, że przybyłeś do naszego studia. Państwa już żegnam i przypominam, że naszym gościem był Jakub Stoszek z Myślenic, laureat Nagrody Głównej w konkursie Moje ŚDM 2016.
Bardzo dziękuję.